Serwus, dzień dobry, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Pamiętajcie o łapce, o subskrypcji oraz o tym, żeby wbić na mojego Instagrama milkacz przez 2a, ponieważ tam są fajne zdjęcia i tam jestem jakby z wami na bieżąco, ponieważ teraz te odcinki, które oglądacie, są cały czas odcinki na zapas, dlatego że już w zasadzie tak jak wy to oglądacie, czyli chyba w środę, to za 2 dni, czyli w piątek się wyprowadzam. Także muszę po prostu nagrywać te odcinki na zapas, także żeby być na bieżąco razem ze mną, to koniecznie obserwujcie mojego Instagrama milkacz przez 2, ponieważ tak jak mówię, tam jestem zawsze na bieżąco. I jeszcze słuchajcie, zanim zaczniemy, to bardzo serdecznie polecam case z mojego sklepu, tak on wygląda i no ja po prostu polecam. Pierwszy link w opisie, wbijajcie koniecznie. A my słuchajcie, przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli Minecraft, o tym jak stałam się totalnym milionerem. <laughs> Jesteśmy, kochani, jak widzicie, na Minecrafcie i to jest, wiecie co to jest za seed? To jest ten seed, ten ze wczorajszego odcinka, czyli jakby, znaczy świat. Świat ze wczorajszego odcinka, w którym jest seed jako mój numer telefonu podany, także jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to musicie go koniecznie zobaczyć, ponieważ dzisiejszy odcinek to jest kontynuacja poprzedniego odcinka, tego wczorajszego, także wbijajcie koniecznie. I jak widzicie, troszeczkę sobie tutaj nazbierałam rzeczy, na przykład mamy 3, 8, 6, 49 tych sianek, także dzisiaj będziemy nie dość, że wymieniać, to jeszcze na przykład diamentu, ponieważ musimy być bogaci, widzowie, musimy być bogaci i dzisiaj po prostu dążymy do tego, aby być bilionerami, ultrabilionerami w Minecrafcie. Jak widzicie, znalazłam tutaj wioskę, jeszcze znalazłam, no po prostu była troszeczkę dalej, także stwierdziłam, że dobra, okej, skoro tu jest wioska, to sobie tutaj polecę. Także słuchajcie, jesteśmy w wiosce, mam nadzieję, że tu jest jakiś ziomeczek, który się za siano wymienia, bo ja mam w końcu tego siana całkiem, całkiem sporo i widziałam, że tu jest jakiś typek. Halo, i on jest mega OG, dlatego że patrzcie, on za 32 patyki <laughs> daje nam emeraldy. Ten chłopiec na serio przemocny. Także wydaje mi się, że z tym gościem się naprawdę dobrze dogadamy. Także będziemy próbować, a tutaj mamy kolejną skrzynkę, mamy chlebki, także bierzemy oczywiście jak najbardziej. Wiecie co? Muszę zamieszkać w jakimś domku, dlatego że planuję też dzisiaj iść do kopalni, także zdobyć diamenty oczywiście i stać się, jak mówię, no ultra bilionerem po prostu w tym Minecrafcie i znaleźć milion diamentów, mieć milion emeraldów, okej. Sorry, to już jest czwarty odcinek, który dzisiaj nagrywam, jest dosyć ciężko jakby co. W każdym razie emeraldów i co jeszcze chciałam znaleźć? No i to w sumie chyba wszystko, no to wszystko, nie wiem czy coś jeszcze, czy coś ominęłam, czy czegoś nie ominęłam. Ale tak, Eluina, tutaj też, o ten gościu też nie. Ej, to jest not cool, wiecie co? Not cool jest totalnie to, że nie ma tutaj tego. Nie ma tutaj tego typa mojego. Widzowie, co robimy teraz? Bo nie ma ziomeczka od sianka. No i teraz tak troszeczkę średnio można powiedzieć, że się powymieniamy. No ale dobra, trudno się mówi. Wiecie co, ja muszę tutaj znaleźć miejsce. Ty jesteś od siana, ty nie jesteś od siana. Ja muszę znaleźć tutaj miejsce i wybieram sobie to miejsce jako miejscówę. Możecie stąd wyjść, bo to jest mój dom? Bez kitu, to jest mój dom, serio. No, get... Tu, tu, drzwi. Ty też, on nie jest potrzebny, więc niech on sobie Ej, on jest taki chillowy, ja go uderzałam 3 razy, on cały czas tutaj jest. No możesz stąd pójść, ja go zabiję zaraz. No i dziękuję, nareszcie, serio, jakby...
O, dobra, nieważne. W każdym razie, słuchajcie, robimy sobie, ja sobie przynajmniej robię skrzynkę, bo muszę mieć, słuchajcie, gdzie odłożyć moje wszystkie itemy. Okej, słoneczniczki, dobra, słuchajcie, musimy się na chwilę z nimi pożegnać. Odłożyć, tak jak mówię, większość naszych itemów i zabierzemy sobie tak, troszeczkę tego, żeby zrobić sobie sianko i troszeczkę tego i coś jeszcze nam się przyda, to się nam przyda, to się nam nie przyda i to się nam przyda. I to się nam przyda. Dobra, chyba wszystko, słuchajcie, widzowie, mamy, tak mi się wydaje. Musimy to zrobić tak, to tak, to tak, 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 tak. Okej, perfekto, mamy pełno pochodni. No i zaś tu mi ktoś wszedł. No way! No macie szczęście, że nikogo tutaj nie ma, się turciła, to po prostu zabiła. Dobra, w każdym razie bierzemy to, robimy sobie więcej chlebków, ponieważ chlebki są... No wy, on mi stąd, please, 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 no nie wiem, czego on tutaj chce, ale okej. W każdym razie ja muszę... Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Stop, stop, stop. Bo ja tutaj muszę sobie... Ej, jak mnie to wkurza. Naprawdę. Przysięgam, że ja go zabiję. Któryś raz, któryś raz, któryś raz już. Won! No i dziękuję. Serio, przecież to tak irytuje, że to jest niemożliwe. Dobra, robimy to w taki sposób. To dajemy tutaj, to dajemy tutaj. I jesteśmy, słuchajcie, jako tako chyba przygotowani na wyprawę po diamenty. Więc jeszcze, słuchajcie, zanim sobie skoczymy, robię screena, żeby nie było przypału, że tak powiem. Jakbyśmy nie wrócili stąd. I teraz, słuchajcie, lecimy po diaksy, ale zanim to w takim kilofem będziemy kopać. Milky, nieźle się masz. Naprawdę nieźle, nieźle, nieźle. Zanim to jeszcze bym chciała sobie zabrać, słuchajcie, troszeczkę tutaj tego drewna, dlatego że jak zabierzemy drewno, to będzie nam łatwiej. Zdecydowanie, w sensie będziemy mieć po prostu drewno, więc no, będziemy mogli tam siedzieć dłużej. Jedzenia mamy naprawdę mega sporo, także myślę, że no, z jedzeniem i easy, słuchajcie, wytrzymamy tam na pewno. No ale no nie mamy w ogóle kilofa, także ten kilof trzeba ogarnąć. Fajnie by było, byłoby naprawdę bardzo fajnie. No ale dobra, słuchajcie, potem to zrobimy, jak nam się skończy. Jolo, widzowie, jolo. I gdzie idziemy? Okej. Nie wiem, czemu on za mną idzie. Nie mam zielonego pojęcia. Ja bym go zabiła chętnie. Jo, i gdybym go zabiła, wiecie, co byśmy mieli, widzowie? Mielibyśmy, otóż, żelazo, ale dobra, nie będę tego robić. Wiecie co, ja to chciałam znaleźć jakąś wioskę, ale nie będę... No po co ty idziesz za mną, chłopie? Nie. O nie, on chce mnie zabić przecież, bo go uderzyłam jego villagerów. Sorry, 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 memory. Ziomek, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. On mnie tutaj dosięgnie? Chyba nie. Nie przemyślałam tego trochę, w sensie jakby... Wow! Zostaw mnie, please, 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 please. Dobra. Oho, i co? I trzeba było zadzierać ze mną? Proszę bardzo, lecimy z nim, słuchajcie. I tak właśnie doszłam do moich pieniędzy. Taki sposób, to jeszcze dojdziemy zaraz, ale nie mamy... No i pięknie. Już myślałam, że mi nie dał tego. Dobra, słuchajcie, perfekcyjnie, naprawdę przeperfekcyjnie. Mamy to i teraz tak, co tutaj leży? Tutaj leżą patyki, dobra, patyki sobie pozbierają, bo się zawsze przydadzą. W każdym razie w tym miejscu robimy sobie wkopanie po prostu, wkopanie, tak można powiedzieć, no po prostu wkopujemy się, słuchajcie, w tym miejscu gdzieś mniej więcej do naszej kopalni, ponieważ tutaj będzie zejście jakieś, tak sobie coś tam ogarniemy kiedyś, któryś dzień, nie wiem, czy ta seria w ogóle będzie żyła, że tak powiem, jeszcze niebawem, ale tak planuję, zobaczymy. W każdym razie lecimy sobie tutaj z tematem, robimy sobie wejście do jakiejś jaskini czy coś w tym stylu, ale wiecie co, mi się nie chce z tym pieprzyć, tak troszeczkę, no tak mi się po prostu nie chce, okej? Nie chce mi się, wiecie o co chodzi, więc lecę w dół, tak jak przystało na prawdziwego gracza Minecraft. I widzę, że właśnie to tutaj się nam kończy nasza przygoda, ale spoko, bo teraz sobie zrobimy kill off. O właśnie taki, no i better, lepiej, od razu lepiej widzowie, od razu naprawdę lepiej, fajnie. A teraz to ja mogę sobie iść do kopalni na spokojnie. Mam nadzieję, że jakieś diamenty znajdziemy w tym odcinku, ponieważ no byłoby naprawdę fajnie, nie ukrywam, że nie. I mam nadzieję, że dzisiaj po prostu uda nam się jak najwięcej tych diamentów zrobić, żeby być oczywiście już ultra, mega wielkim bilionerem w Minecrafcie. No, do tego dążymy, widzowie, do tego dążymy właśnie. Więc mam nadzieję, że to się oczywiście nam uda. Wy możecie trzymać kciuki i dać znać w komentarzu, czy znajdziemy jakieś diamenty, czy nic nie znajdziemy. Słuchajcie, to wszystko zależy od tego, czy we mnie wierzycie, więc proszę uwierzcie we mnie wszyscy. Jeżeli będziecie wierzyć, to ja też w siebie uwierzę i w tym sposobem, słuchajcie, znajdziemy diaksy. I tak, jesteśmy już, no jeszcze wysoko, jeszcze musimy troszeczkę się pokopać. Masz dopiero 33 level, no więc no jeszcze troszeczkę brakuje do 11, ale mam nadzieję, że zaraz tam dojdziemy. I mam nadzieję, że nie widać tutaj mojego seeda nigdzie, tego, bo to jest, przypominam, że mój numer telefonu. Więc byłoby fajnie, okej, jesteśmy w jakimś miejscu. Ja się tak tylko sprawdzam, czy to nie ma na pewno mojego seed. Bo jak jest to mój seed, to jestem w kropce, bo już wrzuciłam odcinek poprzedni. Ale chyba nie, chyba jest w porządku, dobra. Cześć, witam wszystkich najserdeczniej. Jestem w jaskini i widzę tutaj jakieś świecące się rzeczy. Dobra, mamy żelazo. W porządku. Bardzo w porządku. Żelazo również jest oczywiście istotne. Mamy przynajmniej 3 żelaza, więc możemy sobie coś porobić na ten jakiś, nie wiem, następny kill-off. Lawę zbijemy. I tak. Ja pierniczę, jak się wystraszyłam! Ludzie złoci! Ludzie złoci, naprawdę. Ja cię kręcę. Co to było w ogóle? W ogóle się nie spodziewałam, chciałam powiedzieć. I naprawdę się wystraszyłam, totalnie. Okej. Czy to są jakieś diamenty? Proszę już żadnych takich sytuacji niemiłych, bo to było no totalnie nie w porządku. Naprawdę się totalnie wystraszyłam, jakby nie wiedziała, nagle mi coś uderzyło, myślałam, że to lawa w ogóle na mnie spłynęła, że ja źle ją zamknęłam czy coś. Się okazało, że szkielet, więc jeszcze gorzej. Nie no, przerąbane, naprawdę przerąbane, ale ważne, że żyjemy. I że nie umarliśmy. Dobra, zbieramy sobie węgiel, bo węgiel jest też dosyć ważny, także troszeczkę sobie zbierzemy, ale oczywiście naszym głównym celem na dzisiaj, naszym głównym targetem są diamenty. W ogóle jestem strasznie głodna i to nie w Minecrafcie, tylko tutaj tak w realu, bo kurde, siedzę i już od samego rana jest godzina 16 i montuję i ogarniam odcinki. To jest czwarty odcinek, który dzisiaj nagrywam. I tak będę musiała do czwartku codziennie po 3-4 odcinki nagrywać, żeby się wyrobić, słuchajcie, z odcinkami na zapas na wyprowadzkę, ponieważ już w piątek się wyprowadzam, także no ja nie mogę. Troszeczkę się stresuję, mam nadzieję, że jakoś to będzie i że przeżyjemy. Jutro vloga będę nagrywać prawdopodobnie, także gorzej z montowaniem, bo no, vlogi to się już w ogóle strasznie długo montuje, ale będzie fajnie. Mam nadzieję, że też jakiś vlog będzie, bo będzie całkiem fajny vlog, tak mi się wydaje, bo mam na niego spoko pomysł.
I co jeszcze chciałam powiedzieć z takich ważniejszych rzeczy? No i że będzie sam vlog z przeprowadzki, także to już w ogóle chcecie mocno. Ja jeszcze jako tako, no mam czas, ponieważ mam jeszcze no 5 dni w domu w sumie, poza dzisiejszym dniem, czyli no nie no, w sumie dzisiejszym, bo dzisiaj niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, czyli 5 dni mam jeszcze w domu, to będę miała 20 filmów na zapas, takiego czegoś to jeszcze chyba nie było nigdy. Tak mi się wydaje, chyba że na dwa kanały, no to wiadomo, że tak, ale na jeden kanał to chyba nie, także jakiś rekord tutaj pobijam. Na przykład przeprowadzką wiadomo, bo jak nie będę miała tam internetu na przykład na samym początku, to będzie troszeczkę klapa. A ja muszę mieć internet, żeby móc wrzucać odcinki. W ogóle muszę mieć też internet, żeby się uczyć, ponieważ tam będę miała zdalne od poniedziałku. Niektóre tam dwa mam przedmioty rano, więc kurczę, no <laughs> muszę mieć ten internet, no nie ukrywam. Oczywiście ważniejsze jest YouTube niż studia, no. No ale i tak, no fajnie było. Dobra, wiecie co, ja już nie zbieram tego, ale mamy złoto, dobra, słuchajcie, już jesteśmy jakimiś, już jakiej części jesteśmy milionerami. Teraz w tych czasach podobno warto inwestować tylko i wyłącznie w nieruchomości oraz w złoto, także inwestujemy, widzowie, inwestujemy, jasna sprawa. Znaczy inwestujemy, to sobie to po prostu znajdujemy, jolo. <laughs> Tak bywa, tak bywa. Kurczę, ja myślałam, te diamenty, no. Myślicie, że tam coś jest? Ja myślę, że nie, że to jest szklana pułapka? Nie, że to jest po prostu ślepy zaułek. Nie wiem, dlaczego mi się podsunęła szklana pułapka. Jo, w sumie to wygląda szklaną pułapkę. Tak, to będzie coś, co będę oglądała dzisiaj. No i pięknie, widzowie, ja już sobie stworzyłam plan na dzisiejszy dzień. Tutaj mamy kolejne złoto, więc je oczywiście zbieramy. O nie, tam chodzi znowu szkielet. Naprawdę te szkielety są najgorsze, bo ja szczerze, ja nie umiem po prostu, ja nie umiem. Ale widzę, że Eliza trzasnęła drzwiami. Widzę, że tutaj mogę zrobić na niego pułapkę, widzowie. Pułapka super, ultra bogatej osoby, takiej jak ja teraz. Robimy to. Nie wiem, czy to zadziała. Dobra, widzowie, jolo. Gdzie jest ten szkielet? Hi, okej, idzie, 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 idzie. Czekajcie, idzie, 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 idzie. Let's go, let's go. Halo? No, czemu nie idzie? No szkielet. Okej, tu jesteś. Go! Go! Za husarię czy coś tam. Dobra, halo, za Narnię, o, za Narnię, Narnia, Narnia. Dawaj, dawaj, no chodź tu. No i on sobie myśli, że jest cwany. Okej. Go! Jo! On... No powiem wam tak, zbyt mocno, nie wyszła nam ta pułapka, ale przynajmniej było efektywnie, prawda? No ale nieważne, słuchajcie, ja już nie będę robić po prostu pułapek. Może tak będzie lepiej dla nas wszystkich. Tutaj jest dużo zbiorniczek lawy, tylko że diamentów tutaj jak nie było, tak nie ma dalej. Troszeczkę mnie to martwi, bo ja bym chciała już diaksy. Ale tutaj nie ma nic. Okej, widzę, że to żelazo. Który to jest w ogóle poziom? 18. To jest za wysoko, widzowie! 18 poziom. Ja myślałam, że będzie 11, bo to jest takie, wiecie, ładne źródełko lawy. To tak zazwyczaj na 11 takie są właśnie.
A tu jest 18, aż tak wysoko? O, niedobrze, widzowie, niedobrze. Musimy się w takim razie, nie wiem, może pójdziemy tam do przodu i może tam coś będzie, kto wie. Byłoby w sumie całkiem przyjemnie i całkiem fajnie i miło. Widzę, że tu jest jakieś zejście w dół, okej. I creeper! Oh man! Oh man, nie wiedziałam, że wybuchnie, ale w sumie spoko, że wybuchł. Gdzie idziemy? Uuu, żelazko, dobra, wspaniale. Bardzo stonks. A propos żelazka, muszę sobie kupić żelazko do mieszkania. Tak teraz się przypomniało. Dobra, w każdym razie... Pająk, dużo potworów, dużo potworów, ślepy zaułek, nie możemy tam iść. O nie! Dobra, już myślałam, że umrzemy. Dobra, spokojnie, spokojnie jak na wojnie, spokojnie jak na wojnie. <laughs> Raz, dwa, raz, dwa, okej, easy, to było proste. Sobie, ani na chwilę się nie zwątpiłam, jakby co. Te okrzyki to tylko były okrzyki, wiecie. Otuchy, jakoś tak to się mówi, dobra, nieważne. Ważne jest to, że tutaj, znaczy w sumie ważne, no ważne, ale przykre jest to, że tutaj nie ma diamentów żadnych. Widzowie, kto to widział w ogóle? Kto to widział, że tak by było, że tutaj żadnych diaksów nie ma? Naprawdę. Kto by to widział? Znowu słyszałam creepera? Nie wiem, może się coś wydaje, może ja mam coś z głową, z uszami, z czymkolwiek i wszystkim innym. W ogóle jeszcze ani razu nie znalazłam tego wielkiego, ogromnego cave'a, chciałam powiedzieć. Ja gram Minecrafta już długo na 1.17 i ani razu jeszcze nie znalazłam tego, wiecie, tego ogromnej jaskini takiej jak w The Forestie były. Ej, The Forest, ale sobie pograła w The Forest też. Ja pierniczę, nawet go nie ma, bo nie mam miejsca na dysku. Sobie pograła. No widzicie, widzowie. Teraz jestem już tak stara i tyle jest obowiązków na głowie, że nie ma czasu. Podwodna jaskinia. O chłopie. Tak? Tam jest podwodna chyba? Nie wiem, możliwe. Nieważne. Ważne jest to, że ja musiała diaksy, to jest lapis lazuli. Ale lapis nam się nie przyda. Serio, no kurde, diaksy, halo. Muszą to jakieś być. Niemożliwe, że jest jaskinia bezdiaksowa. Bo takich nie ma, takich już nie ma, takich już nie robią, nie produkują. Ja muszę wszystkie diaksy stąd wyzbierać i dopiero wtedy taka jaskinia będzie. Ale serio, no kurde, co to za odcinek bez żadnego diamenta? To my nie jesteśmy nawet, kurde, milionerami jeszcze. A tutaj co? No nie no, jesteśmy, mamy dosyć dużo złota akurat. To jest fakt, ale kurde, no diament by się przydał, nie? Diament by styknął, bardzo. Okej, hej zombie, zombie bombi. Uuu, okej, uciekamy stąd. Myślałem, to też jest zombie. Dobra, wiecie co, tutaj nie ma nic, także uciekamy i zrobimy taki myk. Okej, i teraz zombie już po nas nie przyjdzie, bo nie wiedział jak. Chciałam to mieć, ale nie mam wiaderka, więc tego nie będę miała. W każdym razie idziemy teraz tutaj. Proszę, Milki, nie wpadnij do tej lawy, byłoby fajnie. Nie wiem, dlaczego tak do siebie mówię, ale jakby ja po prostu mam dosyć niezłą tendencję wpadania do lawy, także fajnie było, gdyby się to razem nie udało jednak mimo wszystko, dobra. Ja tutaj byłam wszędzie i nigdzie nie ma diaksów, serio, serio. Ej, dobra, bez kitu, nie, niemiło, bardzo niemiło. Tutaj jest jeszcze jakieś zejście w dół, w którym nie byłam.
Ale możemy być. Jest lawa, ale diamentów niestety no nie ma. No trudno, widzowie. Jaki jest nasz bilans? 17 zł, to nie jest tak źle. Mi się wydaje, że jutro, słuchajcie, może, nie wiem, będziemy większymi milionerami. Kto wie, słuchajcie, mam nadzieję, że tak. A wy zostawcie koniecznie łapkę, subskrypcję. Widzimy się jutro o godzinie 18:30, tak jak codziennie. Wiecie też na Instagram, ponieważ tam jestem najczęściej, że tak powiem. I tam też widzicie na bieżąco, co się u mnie dzieje, także zapraszam najserdeczniej. Do jutra, do 18:30. Widzimy się później. Pa, pa. Miłego dnia. Hej.